Podcast N S M. Nowoczesna sprzedaż i marketing. Odcinek dwieście pięćdziesiąty. Cześć, tu Szymon Negacz. Od lat pomagam firmom B dwa B wyjść z chaosu i zacząć rosnąć mądrze. Z tej pasji narodziło się wisegroup kropka p l, ekosystem firm, które pomagają to zrobić, integrując strategię, sprzedaż, marketing, H R, technologię, finanse i prawo. W podcaście Nowoczesna Sprzedaż i Marketing dzielę się praktyczną wiedzą i systemowym podejściem, bazując na realnych przykładach. Jeżeli rozwijasz sprzedaż i marketing B dwa B oraz szukasz konkretnych rozwiązań, a nie tylko teorii, ten podcast nie pozwoli Ci się nudzić. Tytuł odcinka to The Best of N S M. dwieście pięćdziesiąt odcinków w dwadzieścia pięć minut. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w dwieście pięćdziesiątym odcinku podcastu N S M. Pamiętam, kiedy nagrywałem jubileuszowy setny odcinek, który był pierwotnym celem, kiedy rozpocząłem nagrywać ten podcast. E, wydawało mi się to wtedy niebotyczne osiągnięcie, że udało się nagrać sto odcinków, dlatego jeszcze bardziej serdecznie witam Was w dwieście pięćdziesiątym odcinku, w ramach którego, e, sobie trochę o tej podróży porozmawiamy. E, rzeczywiście nie spodziewałem się, po pierwsze, że dojdziemy do dwustu pięćdziesięciu odcinków. Po drugie, nie spodziewałem się też, jak wiele rzeczy zmieni się zarówno w trakcie nagrywania tego podcastu na rynku, że pojawią się różnego rodzaju A I, że po drodze będzie, e, problem z różnymi wirusami, z wojnami, z całą masą rzeczy, które wtedy, w-, kiedy rozpoczynałem nagrywać, czyli w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku, wydawały się totalnie abstrakcyjne. I ja dzisiaj trochę o tych zmianach porozmawiam z wami, to znaczy powiem wam na przykład o pięciu najbardziej popularnych odcinkach tego podcastu w historii, o tym, jakie najważniejsze lekcje ten podcast N S M do dzisiaj miał przekazać, przynajmniej w mojej ocenie, a co się zmieniło w samym podcaście, opowiem wam trochę o różnych śmiesznych sytuacjach, opowiem wam o zmianach we mnie oraz w firmie, którą prowadzę, oraz w zmianach u słuchaczy, bo poprosiłem ich o wiadomości i też powiem wam, jaka jest przyszłość podcastu N S M, więc nie jest to pewnie odcinek, z którego się jakoś bardzo dużo nauczycie, natomiast jest to fajny odcinek, który możecie sobie przesłuchać właśnie po to, żeby być może wchłonąć główne punkty tego podcastu w relatywnie krótkim czasie, co się też wydaje być uczciwym dealem. Więc nie przedłużam, zachęcam Was do przesłuchania części merytorycznej. Kiedy myślę o tych, e, dwustu pięćdziesięciu odcinkach, rzeczą, która mnie najbardziej zaskakuje, jest, e, czas, ponieważ do tego odcinka można w ramach podcastu N S M przesłuchać sto siedemdziesiąt godzin i około pięć minut. To jest dwadzieścia jeden, ponad dwadzieścia jeden dni słuchania po osiem godzin dziennie.
Jeszcze bardziej niż to zaskakuje mnie, że stworzenie tego podcastu do dzisiaj zajęło około tysiąc dwieście pięćdziesiąt godzin. To jest pięćdziesiąt sześć dni pracy non-stop, czyli prawie osiem miesięcy ciągłej, codziennej pracy. Czyli można powiedzieć, że w tych elektronicznych bitach zapisanych na serwerach, które teraz słyszycie w swoich słuchawkach czy głośnikach, jest dzisiaj ukryte osiem miesięcy mojego życia. Pewnie gdyby doliczyć doświadczenia, które musiałem zebrać, żeby, żeby ten podcast nagrać, to byłoby znacznie, znacznie więcej. Natomiast mówmy o samym procesie tworzenia tego podcastu. A mam wrażenie, że kurczę, osiem miesięcy pracy to jest naprawdę, naprawdę dużo. To jest już na tyle dużo, że wiele odcinków z dwa tysiące osiemnastego i dziewiętnastego roku, kiedy słucham ich dzisiaj, to myślę sobie, no cóż, powiedzmy, że Szymon z dwa tysiące dziewiętnastego roku dostałby w niektórych tematach solidną repry-, reprymendę od Szymona z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale hej, wszyscy się w końcu uczymy, prawda? Do tego przez te wszystkie dwieście pięćdziesiąt odcinków, gdybym dostawał złotówkę za każdą wiadomość, że u nas jest inaczej, albo nasi klienci bądź rynek jest specyficzny, no cóż, nasza spółka miałaby wtedy znacznie większy budżet na rozwój, <laughs> gdybym taką złotówkę dostawał. W międzyczasie też moje prywatne życie się bardzo zmieniło. Do tego jeszcze dzisiaj wrócimy, bo kiedy podcast zaczynałem nagrywać, to miałem w domu dwójkę dzieci, z czego jedno miało dwa i pół roku, a drugie pół. A dzisiaj mam dziewięciolatka i siedmiolatkę, którzy no, są już zupełnie innymi ludźmi. A jak się okazuje, to ta dwójka to jeszcze nie koniec, ale to jest materiał na jeszcze inny, na jeszcze inny podcast. Więc, e, więc rzeczywiście w tym podcaście jest zapisany kawał mojego życia. Pięć największych odcinków, które się najbardziej poniosły. Zaskakujące jest to dla mnie, kiedy sobie dzisiaj to odkopałem, dlatego że okazuje się, że odcinek S zero dwa o wartościach, czyli o propozycji wartości, to jest najbardziej popularny odcinek tego podcastu, co jest niezwykle budujące, bo to oznacza, że ludzie generalnie w Polsce kumają konieczność tego, że tą propozycję wartości trzeba w firmie stworzyć, że propozycję wartości trzeba komunikować rzetelnie klientom i że to od tej propozycji wartości najwięcej zależy. Podejrzewam, że największa popularność tego konkretnego odcinka też wynika z tego, że po prostu właściciele wysyłali ten odcinek swoim zespołom przed pracą nad tym tematem, co też pokazuje taki bardzo fajny, praktyczny wymiar tego podcastu N S M. Drugim najbardziej popularnym odcinkiem, co też jest szokujące, to jest odcinek nagrany zaraz po tamtym. A dokładnie rzecz biorąc, czekać, bo to był S zero jeden był pierwszy, M zero jeden, tak. Czyli zaraz po tamtym to jest drugi najbardziej popularny odcinek, Buyer Persona i lejek w marketingu B dwa B, co musisz wiedzieć. To też jest dla mnie niesłychanie ciekawe, że akurat te dwa dosyć podstawowe odcinki, ale jednak no naszpikowane głębokim konkretem, są najbardziej popularne. Kolejne dwa najbardziej popularne odcinki nie dziwią i to jest, słuchajcie, zaskakujące, że w top pięć jest jeden odcinek z dwa tysiące dziewiętnastego roku na trzecim miejscu. To jest dokładnie trzydziesty piąty odcinek o prospectingu, w którym opowiadałem o dziewięciu zasadach, które pomogą Ci pozyskiwać klientów. I co ciekawe, przejrzałem sobie dzisiaj ten odcinek i najważniejsze założenia tamtego materiału są do dzisiaj aktualne, co jest też budujące. Czwartym, <laughs> tam był prospecting i pozyskiwanie, czwartym najbardziej popularnym jest jeden z ostatnich, słuchajcie. Co jest ciekawe, bo zaledwie dwanaście odcinków temu nagrałem materiał, który już teraz jest w top cztery i to był N S M dwieście trzydzieści osiem, pozyskiwanie klientów B dwa B w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czternaście istotnych wskazówek. Również wybił się niesamowicie wysoko, tak naprawdę w najkrótszym czasie z wszystkich tych materiałów, w związku z tym pewnie ma potencjał na zostanie najbardziej popularnym odcinkiem. I piąty najbardziej popularny to jest S zero jeden, Kick-off, jak rozpocząć i zaplanować zmianę ze swoim zespołem. I teraz oprócz tych pięciu materiałów, które cieszy mnie oczywiście bardzo, że są w top pięć, jak widzicie, wszystkie te materiały, które są najbardziej popularne, są bardzo praktyczne i są też na takie tematy, które dla biznesu są ważne, więc ten odcinek, mimo że dla mnie bardzo ważny, no to pewnie do top się nigdy nie wzniesie. E, natomiast od zawsze najważniejsze lekcje, które płynęły z podcastu N S M, e, były o tym, że klient jest najważniejszy, że analiza klienta, zrozumienie klienta, pomoc klientowi w zakupie zamiast sprzedaży jest absolutnie najważniejsze. To jest moim zdaniem najważniejsza lekcja z podcastu N S M, e, która była omawiana pewnie w większości tych odcinków, które nagrałem na przestrzeni lat. Drugą najważniejszą lekcją moim zdaniem jest, są oczywiście procesy i to, że chaos da się strukturyzować, e, i ten ustrukturyzowany element rzeczywistości potem można doskonalić poprzez mierzenie, poprzez P D C A i też stopniowy rozwój tego, e, tego, jak te procesy wyglądają. To jest pewnie druga najbardziej istotna lekcja. A trzecia, że wszystkie procesy i działania muszą wynikać ze strategii, a praca nad strategią jako taka raczej jest procesem, a nie zadaniem, czyli nie ma do końca końca. <laughs> Nie ma do końca końca. E, I pewnie czwarta to taka, że ludzie mają swoje lęki, mają swoje obawy i są tylko ludźmi. E, I żeby zarządzać tak, żeby ostatecznie im pomagać, a nie przeszkadzać. I na różne sposoby przez bardzo wiele różnych tematów i też takich technicznych bardzo odcinków, jak to, jak konkretnie mierzyć procesy, czy, czy jak je definiować, czy jak na przykład mierzyć sprzedaż, czym są K P I. Jest dużo lekcji, których rzeczywiście ten podcast N S M za zadanie miał przynieść. Co się w samym podcaście zmieniło, to pewnie osoby, które słuchają od początku, a okazuje się, że są takie, no to zmieniło się to, że najpierw mówiłem głównie o poradach w sprzedaży. Ja wtedy byłem sam pracując w SellWise. Miałem powiedzmy jakieś tam osoby z rodziny do pomocy i, no i, i wtedy mówiłem głównie o sprzedaży. Potem zacząłem stopniowo mówić o marketingu, ucząc się też tego.
Potem stopniowo zacząłem mówić o problemach dotyczących skali, bo sam wtedy mój biznes rósł. Potem pojawiło się usystematyzowane wyzwanie Wdrażamy N S M, które jak widzicie było bardzo dobrą decyzją, ponieważ wśród pięciu najbardziej popularnych odcinków, trzy odcinki najbardziej popularne to są odcinki właśnie z wyzwania Wdrażamy N S M. I to wyzwanie Wdrażamy N S M i też próba stworzenia go jako takiej instrukcji, jak ustawić sprzedaż i marketing w swojej firmie, no była przeogromnym dla mnie projektem, a jednocześnie niesłychanie rozwojowym, do czego, do czego też wrócę. No i teraz, kiedy wyzwanie się skończyło na dwusetnym odcinku, nagrałem kolejnych pięćdziesiąt odcinków, które mówią bardzo mocno o tematach na przykład w rosnących organizacjach i o wyzwaniach, z którymi teraz firmy się mierzą. To jest też bardzo budujące, bo w momencie, w którym patrzę na aktualne wyzwania rynkowe i to o nich nagrywam, to tak naprawdę ten podcast jako taki nie ma daty ważności i można go nagrywać przez wiele kolejnych lat. E, najśmieszniejsze sytuacje, słuchajcie, z podcastem, bo to jest taki punkt, ja nawet nie miałem problemu, żeby je wypisać, słuchajcie. E, sytuacja pierwsza, najśmieszniejsza. Jestem na Orlenie. Sikam do pisuaru. <laughs> I widzę, słuchajcie, kątem oka, że ktoś się na mnie gapi. Jest coś takiego, że czujecie wzrok na sobie, panowie, prawda? Szczególnie w tej konkretnej sytuacji. No i w końcu obracam się w prawo. Mój wzrok spotyka się z, nie wiem jak to nazwać, współsikającym chyba tak go nazwę. I on do mnie mówi, pan Szymon? <laughs> Ja mówię, tak, bardzo mi miło. Słuchajcie, kończymy nasze sprawy i ten pan tą swoją ręką z tego pisuaru zaczyna mi podawać rękę, a mój niesłychanie ciekawy umysł postanawia odwzajemnić ten gest. Uści- uścisnęliśmy sobie ręce, spojrzeliśmy sobie w oczy i mówi, no, teraz razem <laughs> możemy umyć. To jest jedna z bardziej y, dziwacznych sytuacji, które, które mnie z podcastem spotkały. E, drugą sytuacją jest rzecz, której się totalnie nie spodziewałem. W hotelu The Betsy Hotel w Miami przy Ocean Drive e, byłem na takim basenie na dachu z dziećmi i tak dalej. E, powiedzmy, że bawiłem się swoim brzuchem e, w takim e, zabawie z dziećmi, że on urósł i w ogóle brr, brr, brr. <laughs> No i siedzi pani i mówi, przepraszam, pan Szymon? <laughs> Mówię, tak, bardzo mi miło. I nauczony tymi doświadczeniami, słuchajcie, teraz w tym roku w styczniu wracałem samolotem właśnie ze Stanów też notabene i też bawiąc się z dziećmi, udawałem, że poduszka samolotowa mnie dusi i zjada. Tak. <laughs> I gościu wchodzi do samolotu, mówi, przepraszam, pan Szymon? I już tym razem powiedziałem, że nie. <laughs> I on o, i poszedł, ale się kapnął, bo napisał do mnie miesiąc później, mówi, dzień dobry panie Szymonie, to mnie pan spotkał w samolocie z Miami, tylko wtedy nie przyznawał się pan do siebie.
<laughs> Także tych sytuacji oczywiście było więcej, różnych, dziwnych, przedziwnych, bo rozpoznał mnie ktoś i w Dubaju, i w Hiszpanii, i nawet w L A mnie ktoś rozpoznał, jak byłem. Także jest to naprawdę bardzo ciekawe, śmieszne, fajne, że takie sytuacje występują. Chociaż powiem jeszcze czwartą. Czwarta sytuacja, słuchajcie, jadę po Warszawie i za mną jedzie Focus R S. I to taki Focus, widać, że bardzo, bardzo za, jakby zaciekawiła tego Focusa sprawa, czy moje auto jest szybsze, czy tego Focusa jest szybsze, a przynajmniej tak mi się wydawało. No i z uwagi na to, że to miasto, a ja szczycę się tym, że mam zero punktów, zero punktów karnych, no to w końcu mnie ten kierowca dodzwonił, dodzwonił, boże, dogonił, macha mi ręką, żebym otworzył szybę. Ja otwieram i, i spodziewam się jakiegoś tam, nie wiem, tekstu związanego z, ze zwycięstwem w tej sprawie i <laughs> no i słyszę, świetny podcast nagrywasz, pozdro. I pojechał. Także nie gonił, tylko po prostu chciał powiedzieć zdanie. E, to jest ciekawe. No i słuchajcie, kolejne pytanie, jakie są najważniejsze zmiany we mnie jako, jako autorze? Powiem wam tak, nagrywanie dwustu pięćdziesięciu odcinków, zwłaszcza tak specjalistycznych, to generalnie potężne doświadczenie na bardzo wielu różnych płaszczyznach, które uważam, że nieuchronnie zmieniłoby każdego jako człowieka i jako lidera, nawet wbrew woli. To znaczy nawet jakbyś nie chciał, nie chciała, to i tak to doświadczenie by cię zmieniło. No i to, co zmieniło we mnie, to przede wszystkim skrystalizowało i usystematyzowało moją wiedzę. To znaczy regularne przygotowywanie odcinków zmusiło mnie do absolutnie ciągłego porządkowania myśli, nazywania zjawisk, które widzę, tworzenia różnych frameworków, upraszczania też skomplikowanych koncepcji sprzedażowo-marketingowych, bo ja nie tylko musiałem wiedzieć, co się dzieje, ale musiałem jeszcze potrafić wyjaśnić to w przystępny sposób. I, i ten proces takiego przetwarzania ciągłego, strukturyzowania tej wiedzy był prawdopodobnie kluczowym katalizatorem wzrostu całego mojego biznesu. Tak uważam. To znaczy ten podcast to jest moje laboratorium myśli. Po prostu. Druga rzecz, która we mnie zmieniła, no to w pewien sposób zbudowało to mój głos jako eksperta w tym obszarze, którym się zajmuję. To znaczy dzielenie się tą wiedzą przez tyle odcinków zbudowało jakąś pozycję moją w tym polskim B dwa B. I można powiedzieć, że przestałem być tylko, powiedzmy, konsultantem, zacząłem być jakimś tam, powiedzmy, punktem odniesienia w mojej mikroniszy. I, i, i z, mo- z mojej strony to, co mi to dało, to jest też ciekawe, jak sobie to napisałem, że dało mi to mimo wszystko dużo pewności siebie. Tak po prostu. Kolejna rzecz, którą z tego wyciągnąłem, to mój unikalny styl komunikacji. To znaczy, jak słuchacie tego podcastu, to pewnie wiecie, że on jest dość bezpośredni, praktyczny. Ja używam dużo analogii, dużo kolokwializmów, I on się, ten mój styl komunikowania się wykształcił się i też został wzmocniony właśnie przez ten podcast. Nauczył mnie mówienia językiem, który jest dobrze rezonuje z publicznością, myślę, że tak można, można powiedzieć, i wyróżnia się na tle takich bardziej korporacyjnych ekspertów, tak bym powiedział. I też ten mój styl zawdzięczam no, ćwiczeniem, ćwiczeniom, które mogłem uskuteczniać właśnie tutaj w podcaście. Kolejna rzecz, no, zyskałem znacznie głębsze zrozumienie rynku, głównie dzięki interakcji, z których ten podcast się wziął. No bo kontakt z słuchaczami, ich pytania, komentarze, historie, no i oczywiście też lidy spływające do Wisegroup dzięki temu podcastowi, to wszystko stanowiło bezcenne źródło informacji zwrotnej o tym, jakie problemy mają klienci, czego potrzebują, co z nimi rezonuje. Zwróćcie uwagę, że ja bardzo dużo w tym podcaście mówię o rozumieniu klientów i ten podcast właśnie to mi dał. Pomógł mi zrozumieć własnych klientów. Kolejna rzecz, którą wyciągnąłem, to, i to powiem wprost, wzmocniłem własną dyscyplinę i konsekwencje. Utrzymywanie plus minus regularności w nagrywaniu tego podcastu wymagało, no, wymagało jakiejś tam samodyscypliny, pewnie umiejętności planowania i jakiejś tam konsekwencji w, w tym nagrywaniu. Natomiast to na pewno nie są cechy, które ja miałem wcześniej. To jest tak, że ja dopiero dzięki temu podcastowi uwierzyłem w to, że być może mogę je mieć. I to jest przepotężna rzecz. I, i ostatnia rzecz. Ten podcast, można powiedzieć, że ugruntował moją pasję do tworzenia. I ja mam na LinkedInie w nagłówku napisane uwielbiam tworzyć. I ludzie mnie pytają, o co mi z tym tworzeniem chodzi. I powiem wam, że, że kurka właśnie o to mi chodzi. Że uwielbiam tworzyć. Czy to są podcasty, czy to są wpisy na LinkedInie, czy to są filmy na YouTubie, czy to są spółki, czy to są zespoły, czy to są procesy, czy to są, czy to jest cokolwiek. Proces tego, że coś najpierw pojawia się w mojej głowie, a potem staje się rzeczywistością, jest czymś, co mnie napędza. I ten podcast, fajne jest to, że stał się, oprócz tego, że był narzędziem marketingowym, to stał się właśnie kanałem do realizacji tej pasji, pasji związanej z tworzeniem. I, i generalnie to niesłychanie wzmacnia moje poczucie misji, sensu w tym, co robię i daje mi taką energię, że mówiąc wprost, jak wiele osób się zastanawia, jak robię tyle, ile robię, to z tej pasji do tworzenia to się bierze. To znaczy, że ja być może dlatego, nie wiem, nie czuję przeciążenia na przykład. Więc można powiedzieć, że ten podcast ukształtował mnie takiego, jakim dzisiaj jestem. I to jest absolutnie, absolutnie genialne. No i przygotowałem sobie parę wiadomości różnych osób, które też były poruszające. Dostałem na przykład wiadomość od To jest taki, taka osoba na, na Instagramie Art Elegance Fotografii. Cześć Szymon, słucham Twojego podcastu od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Twoje treści najpierw mnie inspirowały do innego myślenia, a od września dwa tysiące dwudziestego czwartego zdecydowałam się na rozwijanie firmy konsultingowej w obrębie Gen A I i automatyzacji. W lutym firma, w której pracowałam na full, zwolniła wszystkich, co lekko utrudniło moje plany, ale jestem już za daleko, żeby się wycofać, bo robię już pierwsze bezpłatne konsultacje, a Twoja droga inspiruje, bo jesteśmy w podobnym wieku. Ty dodatkowo miałeś dzieci, a dałeś radę. Chciałem to napisać parę tygodni temu, ale skoro już pytasz na Instagramie, to wysyłam. Dzięki za tą całą darmową wiedzę. I teraz spójrzcie, jest człowiek, któremu to wzięło i kurka pomogło i coś zmieniło i to jest świetne. Kolejna osoba, M M P P z podkreśleniami. Nawet nie wiem, gdzie zacząć. Znalazłem nową pracę, ustrukturyzowałem procesy marketingowe w poprzedniej. Dzięki procesowemu podejściu, które doskonaliłem przez N S M, dopiąłem ogromny deal, deal dla nowej firmy. A i Framework w N S M pozwolił mi zbudować solidny business case, dzięki któremu jestem teraz w zarządzie całej grupy kapitałowej. A ludzie, z którymi pracuję, mówią, że jestem najlepszym menadżerem, którego mieli, a wszystko powered by N S M. Eee, genialne absolutnie się to czyta. Szymon, wszystko. Zmobilizowałem się dzięki Twoim materiałom do rozwoju, zacząłem świadomie działać marketingowo, łączyć z tym sprzedaż i co najlepsze widzę efekty w firmie, którą rozwijam. Dziękuję. Kolejna osoba, Iza Janiczek. Podcast N S M w moim przypadku kształtował i posegregował wiedzę na temat marketingu i sprzedaży, co finalnie przełożyło się na znalezienie fajnej pierwszej pracy. Eee, nasz konsultant Mateusz Tajek napisał, zawdzięczam podcastowi to, że pracuję w najlepszym zespole na świecie. Mateusz jest u nas konsultantem. Eee, mi podcast Kaja napisała, wskazał drogę, czyli nowy strój, nowy swój biznes i pozwolił uwierzyć, że w świecie korporacji, firm, pieniędzy i biznesu są ludzie z wartościami, misją i tacy, od których się można nauczyć czegoś. Jakub napisał, mógłbym tu napisać elaborat, ale postaram się dać w miarę krótko. Jestem przekonany, że bez wchłaniania kontentu nie progresowałbym tak szybko. Fajne słowo, progresował. Dodaje mi on pewności siebie, fachowości i poczucia, że nie tracę swojego czasu. Teorię przekładam na praktykę i to, co mówisz, po prostu się sprawdza. Zacząłem cię słuchać kilka lat temu, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym jako student dzienny, pracujący ile wlezie w pizzerii na dostawie z marzeniem, że kiedyś będę miał pracę, która da mi satysfakcję. Każdą możliwą godzinę wykorzystałem, wykorzystywałem na wchłanianie treści na słuchawkach pomiędzy dowozami i w efekcie cel, który sobie postawiłem, został dowieziony. Jestem przekonany, że twoja w tym zasługa. W zeszłym roku nabyłem prawie wszystkie szkolenia, teraz sobie je robię krok po kroku, porządkuję wiedzę, testując nowe rzeczy. Kurczę, piękne to jest, powiem wam. Przeczytam jeszcze jakąś jedną. Zachary napisał. Słucham podcastu od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dzisiaj, mając dwadzieścia lat, działam przy trzech projektach, trzech firmach. Podcast dał mi fundamentalny framework myślowy odnośnie szukania, dostarczania wartości, komunikowania tej wartości, dążenia do procesowego układania różnych elementów biznesu. Na pewno daje mi, mam nadzieję, że niezłudne poczucie, że wiem, co robię. Przerobiłem machinę, marketing lead generation, regularnie wracam do zawartej treści w tych kursach.
A i jeszcze ostatnia, co mi tam, Jakub Sudor. Tobie i twojemu kontentowi wiele zawdzięczam. Świadomość biznesowa, dokładnie jak poszczególne elementy biznesu łączą się ze sobą i tworzą spójną całość. Jak mając pewne elementy układać swoją maszynę biznesową. Bardzo doceniam wytłumaczenie rzeczy złożonych w prosty sposób. Kapitalna jest seria Wyzwanie N S M, gdzie w uporządkowany sposób dzielisz się wiedzą, jak te klocki układać. Dzięki tobie zmieniłem się jako osoba. Magiczne jest to, że nie znamy się, a mimo wszystko przesiąkłem twoim mentalem. Może dlatego, że skrupulatnie odcinki przerabiam na swoje notatki i dodatkowo towarzyszysz mi podczas jazdy samochodem. Punktem kulminacyjnym, jak na razie, bo dzięki tobie z dnia na dzień staje się lepszy, jest fakt, że zostałem dyrektorem operacyjnym twojej, w swojej firmie na przestrzeni półtora roku od dołączenia i regularnie tworzę ten biznes z kapitalnymi ludźmi. Powiem wam, powiem wam, że mało jest takich projektów w życiu, o których można powiedzieć, że one są fundamentalnie dobre. Bo jeżeli coś mnie zmienia, mi pomaga, jeżeli coś zmienia i pomaga wśród was, wśród słuchaczy, to ja nie jestem w stanie wyobrazić sobie, sobie czegoś lepszego i fajniejszego w biznesie. Um, to jest po prostu piękne, kropka. I, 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 i serdecznie wam za to dziękuję. E, za to, że wy, e, szukając swojego sensu, czy szukając czegoś, co dla was było ważne, dajecie sens mi, jako podcasterowi, który, który przez te, te lata no, no bardzo, bardzo wiele wam jako słuchaczom zawdzięcza. Serdecznie wam za to dziękuję. Jest to niezwykły przywilej móc dla was tworzyć. Jest to też niezwykły przywilej móc wśród was tak naprawdę, słuchaczy, rekrutować ludzi, którzy razem z nami to Wise Group budują. Jest nas już ponad sto sześćdziesiąt osób, jak się okazuje. Jak się podcast zaczynał ukazywać, była, byłem, byłem sam wtedy. I, i ciekawe jest to, że, że po prostu taki zwykły mikrofon, słuchajcie, za siedemset złotych i jedna idea, która kiedyś utkwiła mi w głowie, mogła tak wiele zmienić w życiu moim i jak też widać w życiu niektórych z was. Więc, moi drodzy, podsumowując, serdecznie wam dziękuję. Jest to absolutnie niesamowita przygoda. Na pytanie, jaka jest przyszłość podcastu N S M, jest taka, że będę dalej nagrywał. Po prostu. Będę brał tematy, które są ważne. Jeżeli wy jako słuchacze macie jakiś temat, który wydaje się dla was istotny, który chcecie, żebym rozebrał na części pierwsze, nie bójcie się do mnie pisać, czy to na Instagramie, czy to na LinkedInie. Jeżeli jest coś, co byłoby dla was ważne, coś, co by zmieniło wasz biznes, coś, co być może pominąłem w poprzednich odcinkach, to koniecznie dawajcie mi znać. W ogóle, jeżeli ktoś z was chce, to też obserwujcie na LinkedInie, obserwujcie na Instagramie, ja tam cały czas publikuję, no bo w końcu uwielbiam tworzyć. Więc Nie wiem, czy mam coś do dodania. Chyba nie. Na koniec podziękuję jeszcze samemu zespołowi, bo tak naprawdę ta cała podróż, która się w tle wydarzyła, gdyby nie to, jak dobry zespół mamy i z jak wspaniałymi ludźmi jest mi dane pracować, też byłaby niemożliwa. Więc e, ja, Szymon Negacz, jestem tym, kim jestem. Dzięki wam i to wam jako słuchaczom, jak i e, naszemu zespołowi jako ludziom, którzy też kiedyś często byli słuchaczami. Kłaniam się nisko. Do usłyszenia za tydzień. Cześć.